Witajcie kochane bliźnięta w horoskopie runicznym na maj 2019 roku. Zapraszam Was do horoskopu i już przyglądamy się, z jakimi energiami ogólnymi będziecie mieli do czynienia w maju. No tu jakiś romans się szykuje. I co z tego, że rozum mówi nie, jak serce nie słucha, prawda? Nie wiem, takie mam <laughs> wrażenie tutaj u Was. Jakoś tak mi się to pokazuje. Ale myślę, że z jednej strony jest tutaj karta romansu, ale jest to też karta otwarcia, otwarcia się na siebie, otwarcia się na swoje możliwości. Popatrzcie, tutaj jest runa Mannas. Ona mówi o człowieku, o pełni człowieczeństwa, o tym, że jesteśmy i stajemy się najlepszą wersją samych siebie, że wzrastamy, wznosimy się o poziom wyżej, że dostrzegamy nasze relacje wokół. Pomimo że jesteśmy osobą niezależną, to jednak mimo wszystko koegzystujemy z innymi, tak? Więc będziecie się przyglądać tutaj w spokoju, w ciszy, w koncentracji waszym relacjom z dziećmi, z znajomymi, w rodzinie, w pracy. Tutaj ewidentnie te relacje będą wiodły główny prym. Może też być tak, że po prostu zjawi się ktoś, z kim zdecydujecie się wejść w romans. Ale przede wszystkim to też jest otwarcie się, takie otwarcie na to, co nowe, otwarcie się na was samych. To jest, Kenaz jest zgłębianiem siebie poprzez przyglądanie się sobie, poprzez zanurzenie się w głąb siebie i stawienie czoło po prostu sobie, tak? To tak jakby ktoś gdzieś w głębi waszej duszy postawił przed wami lustro i wy, przeglądając się w tym lustrze, dostrzegacie, co jest fajne, co jest niefajne, co wam się u was podoba, a co nie. I co może można by było zmienić. Runa Isa też będzie dawała wam ten spokój, tą ciszę, ten taki czas poza czasem, tą koncentrację, więc tutaj do niej też możecie się odwołać. I ona będzie wam pomagała planować strategię waszych działań. Jeżeli będziecie chcieli czegoś dokonać w maju, to tak sobie pomyślcie o Isie, żeby wypełniła was właśnie tą siłą, spokojem i koncentracją, żebyście Żebyście mogli w spokoju zaplanować nowe projekty. Bardzo możliwe jest też tak, że niektórzy z Was dostaną awans w pracy, a niektórzy będą chcieli zacząć nowe życie, nowe projekty, nowe możliwości, które się tutaj pojawią i wykorzystać je w pełni. Więc tutaj jakby ta Isa przyjdzie do Was też właśnie, no mam wrażenie, że będziecie realizowali ten projekt z kimś jeszcze, a jeśli nie, to to jest karta dzieci, czyli tutaj jakby relacje z dziećmi będą dla Was w maju bardzo ważne. Isa. Macie też, kochane moje bliźnięta, do usunięcia blokady, które gdzieś w Was powstały, które blokują Waszą kobiecość. I mam wrażenie, że to wynika z braku wiary w siebie, że to wynika z braku zaakceptowania siebie. Tutaj jakby nad tym trzeba by było pracować, nad miłością własną, tutaj tak, ewidentnie. Miłość własna i kobiecość, a z drugiej strony sprawy ginekologiczne są tutaj do przebadania, tak bym powiedziała. Zobaczmy sobie teraz miłość dla bliźniąt na maj. A w miłości sukces, zadowolenie. Ktoś chyba przyjedzie lub wyjedzie, nie wiem, ale mam wrażenie, że przyjedzie, dlatego że tutaj wy jesteście zadowolone. Jakby pojawia się mężczyzna w waszym życiu, z którym dobrze będziecie spędzali czas i z którym możecie wejść w fajny związek. Zobaczcie. Mam runę partnerstwa, runę związku. Ktoś, kto przyjeżdża, jest to mężczyzna. Mężczyzna silny, mocny, który jakby będzie miły waszym oczom, ale i duszy, bo runa Wunjo mówi o przyjaźni, czyli jakby ta relacja będzie się opierała o radość, o przyjaźń, o samozadowolenie. Więc mam wrażenie, że tutaj naprawdę osoby samotne mogą spotkać kogoś, z kim zdecydują się wejść w związek w maju, a osoby, które są w związku, jakby wasz związek może przeżyć ponowne narodziny, bym tak rzekła, tak? Czyli jakby ponownie radość, szczęście i powodzenie może zagościć w waszym związku. Więc ewidentnie tutaj otwórzcie się na to. Zobaczmy sobie słowa dla duszy dla was.
Kocham, szanuję i w pełni akceptuję moje ciało takim, jakie jest. No proszę. A ja dopiero Wam mówiłam o tej samoakceptacji. Niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru. I tego Wam życzę, tej niezależności, samoakceptacji, miłości do siebie. Dużo, dużo szczęścia i wiosny w sercu, kochane moje bliźnięta, i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!